Witam serdecznie. Dziś o układzie równań, a dokładnie o pewnej metodzie. Być może nie znacie, być może znacie. Na pewno chcę trafić do osób, które metody nie znają, a być może polubią. Mamy tu układ równań, taki tradycyjny, jak znamy ze szkoły. Jest to układ równań Cramera, dlatego że układ równań Cramera charakteryzuje się tym, że liczba niewiadomych i liczba równań są identyczne. Czyli nie umówmy się, typowy szkolny układ równań. Z takich algebraicznych metod znacie metodę podstawiania i metodę przeciwnych współczynników. No istnieje jeszcze metoda graficzna, czyli narysowanie odpowiednich prostych, które nam się tutaj będą przecinać. Metoda graficzna nie jest metodą dokładną. Oczywiście jesteśmy w stanie zilustrować, pokazać, gdzie jest para liczb, która spełnia nasz układ, ale bardzo często, zwykle odczytać dokładnych wyników, dokładnego rozwiązania w stanie nie będziemy. Więc trzecia metoda algebraiczna, którą chcę Wam pokazać, nosi nazwę, będzie to metoda, będzie to metoda wyznacznikowa. Wyznacznikowa. Związana będzie z wyznacznikami, czyli takimi liczbami, które są związane z macierzami. Nie będę tutaj przybliżać dokładnie, czym jest macierz. W uproszczeniu powiem, że macierz to taka tablica z liczbami. No i do każdej takiej tablicy z liczbami jesteśmy w stanie obliczyć jej wyznacznik. Zaraz pokażę na konkretnym przykładzie, jak ten wyznacznik liczymy. My będziemy potrzebować trzech wyznaczników. W matematyce oznaczamy wyznaczniki dużymi literami, literami W, natomiast to nie jest jakaś tam konieczność. My będziemy mieć wyznacznik główny naszego układu równań. Będzie on obliczony z liczb, które są współczynnikami przy naszych niewiadomach, czyli dwa i pięć i minus siedem, minus osiem. Oczywiście pewnie zauważycie, że spisałam po prostu te współczynniki, pominęłam niewiadome. I teraz w jaki sposób liczymy ten wyznacznik? Otóż wymnażamy tutaj na krzyż, czyli dwa razy minus osiem i odejmujemy od tego iloczyn po, po drugiej przekątnej, czyli pięć razy minus siedem. Zawsze to razy to, odjąć to razy to. Spójrzcie, mam minus szesnaście plus trzydzieści pięć, dostaję dziewiętnaście.
Wyznacznik z indeksem x będzie oznaczał, że tam, gdzie miałam, tam, gdzie miałam tutaj, tu, gdzie miałam współczynniki przy x, zastąpię to tymi liczbami, które są po znaku równa się, czyli trzynaście minus dwa, a kolumnę y zostawię bez zmian, czyli minus siedem minus osiem. Wyznacznik liczy się oczywiście tak samo, czyli trzynaście razy minus osiem odjąć minus dwa razy minus siedem. Dostaję tutaj minus sto cztery i minus czternaście, czyli minus sto osiemnaście. Wyznacznik Y. Tym razem kolumnę Y zastąpię tą kolumną liczb, które są po znaku równa się, czyli kolumnę X zostawię bez zmian, a zamiast tych tutaj z Y wezmę te po znaku równa się. I liczymy dwa razy minus dwa odjąć pięć razy trzynaście. I mam, zobaczcie, minus cztery, a tu mam pięćdziesiąt minus sześćdziesiąt pięć, czyli minus sześćdziesiąt dziewięć. Co z tymi liczbami? Słuchajcie, jak tu ładnie słoneczko zagląda. Co z tymi liczbami? Co z tymi wyznacznikami? Słuchajcie, teraz skorzystam ze wzorów Cramera, które mówią, że x to jest wyznacznik x przez wyznacznik w główny. Y to jest w Y przez W. I teraz zobaczcie, po prostu podaję rozwiązanie, czyli x jest równy minus sto osiemnaście dziewiętnastych, a W Y to minus sześćdziesiąt dziewięć dziewiętnastych. Zobaczcie, w żadnym momencie nie męczyłam się z ułamkami. Wyznaczniki były liczbami, no różnymi jakimiś całkowitymi. Natomiast zobaczcie, rozwiązanie to liczby wymierne. Jeśli chcemy, zostawiamy tak. Jeśli nie, możemy wyłączyć. Tu będziemy mieć minus trzy całe i bodajże, słuchajcie, dziewiętnaście razy trzy, pięćdziesiąt siedem. Czyli zostanie nam jeszcze dwanaście dziewiętnastych. A tutaj dostaniemy, wydaje mi się, że sześć razy się zmieści, to sto czternaście, czyli minus sześć i cztery dziewiętnaste. Tak, ale w żadnym momencie nie zmęczyłam się ułamkami. Ułamki wyszły mi tak naprawdę dopiero w wyniku. Eee, wnikliwi pewnie zapytają, a jak się zorientuję, że nie mam rozwiązania? Eee, wszystko zależy od tego, jakie są wyznaczniki. Uwaga! Układ równań ma jedną parę rozwiązań wtedy, kiedy wyznacznik główny jest różny od zera. Tak, no ewidentnie nie możemy mieć tutaj zera przecież w mianownikach. Natomiast układ równań będzie układem sprzecznym wtedy, kiedy wyznacznik główny W nam się zeruje ale nie zeruje się chociaż jeden z tych współczynników, tych wyznaczników W X albo W Y. I układ równań będzie nieoznaczony, czyli będzie miał nieskończenie wiele rozwiązań, jeśli zerują nam się wszystkie wyznaczniki. Mam nadzieję, że metoda Wam się podoba i że wzory Cramera być może będą przez Was używane. Dziękuję.